Dzień dobry, moi kochani, witam bardzo serdecznie. Vlogmas numer 5. Prosto z Kanady. Temperatura jest minus 8 stopni, moi kochani. Podoba nam się strasznie. Bardzo fajnie jest. Tylko, moi kochani, co chciałam dzisiaj Wam powiedzieć, my się odnaleźć. Budzimy się o godzinie 3 rano codziennie. 3:05 to już jest po prostu pobudka u nas. I jest masakra, bo tu jest wszystko zamknięte do godziny 9, nawet nie możemy zjeść śniadania. Dzisiaj to powiem Wam, poszłam, zrobiłam zakupy, bo jesteśmy głodni już do godziny 9, od 3 to my już jesteśmy głodni w ogóle i w szczególe i my już tyle rzeczy możemy zrobić, nie? I tak, mały, dobrze, że wzięliśmy PlayStation. Wzięliśmy PlayStation ze sobą, więc mały o godzinie 3 rano już jedzie w PlayStation. Mój mąż na laptopie, a ja oglądam wszystkie Wasze vlogi, vlogmasy do godziny 9.
PlayStation 5, not PlayStation.
Po czym wychodzimy na śniadanie.
Subscribe to my channel.
Dla nas to już powinien być obiad, bo my już jesteśmy mega głodni. I zwiedzamy i bawimy się. Ogólnie chciałam tylko powiedzieć, że Whistler to jest wioska, to nie jest miasto, to jest wioska, ale jest tu mega, mega fajnie. I jeszcze powiem, kochani, że mamy bardzo mały pokój. I nie wiem, jakaś pomyłka chyba nastąpiła. Albo ja nie wiem, po prostu już nie robimy żadnych problemów, bo nie robimy problemów, ale ten pokój jest klaustrofobiczny, jest bardzo malutki. Ale wiecie co? Druga sprawa jest to, że on jest w samym centrum, także jest spoko, nie narzekamy, nie? Mamy dwa łóżka, fotel, stolik. Pokazałabym Wam, ale jest taki syf, że nie odwrócę kamery nawet, nie? Ja nie wiem, jak to jest. Czym mniejsze pomieszczenie, tym jest większy syf. Ja tu nawet sprzątaczki nie wpuszczam, bo się wstydzę. Byliśmy właśnie wczoraj, pokażę Wam teraz, właśnie byliśmy sobie w górach, wysoko pojechaliśmy sobie tym gondolą. Tak. Jutro Aleksander zaczyna lekcję jazdy na nartach i będziemy śmigać na nartach. Taki plan jest. Dzisiaj ogólnie mają być te góry, ja nie wiem, jakieś zjawisko ma się tu wydarzyć, także wszyscy kazali nam wszystkim zejść i zobaczyć, mają być fioletowe, różowe góry. Podczas zachodu słońca coś tam ma się wydarzyć, więc lecimy tam. Także atrakcji jest mnóstwo. Mamy jeszcze od 10 zaprzęg huskich psów, też chcę pójść na to.
Co tam jeszcze mamy? No dużo, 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 dużo rzeczy mamy. A kochani, a Sylwestra będziemy spędzać w Vancouver. Także w Sylwestra już tu nie będziemy. No, co ty tam masz? O, no, możesz się pobawić tym.
Can I play on it?
No pewnie, że tak.
Yes?
Tak. No. Musimy mu coś wymyślać. Dzisiaj troszeczkę nam było zimno. Wyszliśmy na śniadanie i troszeczkę nam było zimno. Tak, możesz to wziąć. Uważaj!
Always telling me!
No mówię, mały pokój. Zapraszam, kochani, serdecznie do oglądania. I powiem Wam, moi drodzy, że muszę któregoś dnia usiąść i Wam wszystko opowiedzieć, bo przygody mieliśmy. Ale to może jak już wrócę do domu. Przygody mieliśmy, kochani, straszne. Spóźniliśmy się na samolot. Wszystko Wam muszę to opowiedzieć. W ogóle mam wrażenie, że ta Kanada się na mnie uwzięła jak mój pan od matematyki z podstawówki, ponieważ na każdym lotnisku musiałam zrobić test. Tylko ja, nikt więcej. Mój mąż nie musiał.
I love people. What about me?
Oh, cute.
Kochani, dostałam od Was kilka takich komentarzy z tym, żebym skoczyła do tego basenu, prawda? I powiem Wam tylko tyle, kochani, oglądajcie kolejny vlog, jutrzejszy, a zobaczycie, co ja zrobiłam. Dobrze? Na dzisiaj, kochani, to już wszystko. Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się cieplutko, pa, pa!